I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
Dzień dobry kochani, witam Was w moim kolejnym filmiku. Właśnie siedzę w aucie sobciowym, jedziemy na działkę, a po co zaraz Wam pokażę. O. Oczywiście mój mąż, jadąc na działkę, wziął wodę, ale tylko wziął wodę dla siebie, bo po co dla Kundzi woda? Aż ten mój mąż. Ja to zawsze myślę o wszystkich. Jak gdzieś jedziemy, wyjeżdżamy, zawsze biorę dla każdego picie. No ale on przecież na to nie wpadnie. Jemu się pić chce, on sobie wodę wziął. A jak widzicie, z tyłu mamy różne przyrządy do, od, do odmierzania, nie do odmierzania, do zaznaczenia. Jedziemy wyznaczyć, gdzie będziemy stawiać ewentualny budynek. Więc zabieram was ze sobą. No masakra, no gorzej po prostu niż z babą. Poszedł i wsiąkł. Gdzie ten chłop poszedł? Zaraz pewnie tu wpadnie, że ola Boga nie może znaleźć. Ale jakbym ja tak weszła do domu i szukała tyle czasu, to już by trąbił. Ale on to przecież może. Jest dziś tak gorąco, ale jest tak gorąco, że padamy. Tu teraz klima chodzi, to jest ok, ale jest mega, mega upał. No w sumie tak miało być. Są wakacje i fajnie jak jest gorąco, ale dziś jest naprawdę ukrop. Minęło pięć minut od poprzedniego mojego nagrania. Dalej go nie ma. Dalej tego chłopa nie ma. Poszedł i wsiąkł. Może na dwójkę. <laughs> Po kundziowym obiadku. No już, my, już myślałam, że nie wrócisz dzisiaj.
Już jesteś zła. Już jesteś zła.
Nie jestem. Mówię, że chyba na dwójkę po moim obiadku poszłeś. <laughs>
Musiałem wydrukować. Powiększyć.
Czemu?
Bo była taka skala, że nic nie było widać.
Zamknąłeś okno? Przyjechaliśmy na działkę. Tu ten kopiec to pan był y, sprawdzać, robić badania gruntu pod ewentualną zabudowę. Tak ponoć trzeba, żeby sprawdzić, jaki rodzaj fundamentu będzie tutaj można zrobić.
Sobcio wyjął łopatę, chyba mnie tu przywiózł i chce mnie tu zakopać. <laughs> Przecież może mnie tu zaciukasz i zakopiesz.
A w domu nie mogłem cię zaciukać przez dwadzieścia coś lat?
No ale po co w domu, jak teraz można na pustej działce?
Zobacz, tu można garki z tego robić.
Jej, to my biznes jeszcze tu zrobimy na tej działce.
Takie twarde jest.
No bo kochani, nie mówiliśmy wam w zasadzie na żadnym filmiku, ale dostaliśmy pozwolenie na budowę domu. Dostaliśmy pozwolenie na budowę domu.
Nie, no pozwolenia jeszcze nie, nie masz.
No ale zgodzili się na, ale zgodzili się na warunki zabudowy takie, jak chcemy.
Dopiero możemy złożyć na... No tak. Mieliśmy się nie budować.
No. Tak.
Jo.
No, tak jak Sobcio właśnie powiedział, mieliśmy się już nie budować, daliśmy sobie spokój, mówimy, mamy dwójkę dzieci, działka będzie dla dzieci, a my będziemy tu rekreacyjnie sobie przyjeżdżać. I już nam się odwidziało, złożyliśmy o te warunki yy, tutaj zabudowy. No i co? Jak człowiek nie chce, to od razu pozwolenie dostał. A więc jesteśmy zdziwieni, w jakiś sposób trochę rozczarowani, w jakiś sposób zadowoleni. Ciężko powiedzieć. W każdym bądź razie spróbujemy może coś uklecić. A co? No to pokażemy Wam, jak nie w tym, to w kolejnych filmikach, co tu powstanie. Sobcio mierzy.
Geodeta. <laughs>
Co będziemy geodetę brać, jak ja mam geodetę w domu?
sześć metrów.
Tu jest sześć metrów.
Mogłem w domu to przeciąć.
No mogłeś. Dużo rzeczy mogłeś zrobić wczoraj. A nie zrobiłeś. Zrobisz to. Słuchaj, ja nie chcę zaraz ci nogi opatrywać. Uff, no ten to jest dopiero pomysłowy Dobromir.
<laughs>
<laughs> Ręce mi opadają. Jakie ty masz narzędzia?
Jak tu twardo jest.
Oj, teraz wsadź. Teraz się będzie trzymać mi się.
Nie wbiję tego.
No już.
Ale sznurek się nie trzyma.
Obłóż gliną. <laughs> Nasikaj tu i <laughs> glina będzie wtedy mięciutka, obłożymy tam.
Ty no nie trzyma.
Uklepiemy.
Nie wiem.
Nie wiem, mi się.
Mój mąż, rolnik.
Zbiory majstra, o.
No.
A jaki, zobacz, to z pięć kilo będzie.
O, ciężkie w piorun. Inne są trochę, trochę inne są pomidory, bardziej mięsiste takie swoje.
Ale więcej takich nie kupuję malinowych. Te są najlepsze, o, te małe kuleczki takie. Takie, o. Pełno tego jest.
No. No ale swoje, swoje pomidory to są tak smaczne.
Idę. Teraz. Idę teraz sobie przemielę na sok pomidorowy. No bo co z tym?
Ale zostaw mi takich ładniejszych ze dwa, to ja sobie kanapki zrobię.
Masz tego, <laughs> możesz wziąć.
Na kanapki ze dwa.
No to byś musiała o taki sobie. O takie malinowe, żeby były.
Mhm.
A nie takie kośtury, o.
Mhm. To jest jakaś odmiana taka kośturowata.
To jest jakaś inna odmiana. No tak. No co?
Mhm.
I te zielone gówno jest pełnie w środku pełno.
Mhm.
Te są najlepsze.
No nie wiesz. Powiem ci, że ostatnio wzięłam sobie...
To są takie jak z, z, y, netto.
Te dwa wzięłam do pracy sobie ostatnio. To nie miały praktycznie w ogóle zielonego w środku, wiesz?
Mhm.
Tak były ładne.
To są jak te z, z netto.
No pięknie, pięknie.
Dobra, mielę to.
Jeszcze będzie kupa pomidorów, bo tam jeszcze jest pełno zielonego.
No.
Naprawdę, odkąd mamy szklarnię, to pomidorów jest multum. Jednak w szklarni tak inaczej w tej parówie, nie? Niż...
Idę robić sok. Powlewam w plastikowe buteleczki. <laughs>
Powiem Wam, że jest około dwudziestej pierwszej i jest tak ciepło, jest tak przyjemnie. Nareszcie wakacje, bo przez te ostatnie dwa tygodnie to ta pogoda była taka średnia. Nie patrzcie na moje włosy, bo sobie je naolejowałam, żeby jutro umyć, żeby końcówki ładnie nawilżyć. Więc dlatego są takie średnio piękne, ale jutro będą śliczne, dlatego dziś muszą być brzydkie. <laughs> No, a więc siedzę sobie na tarasiku, bo Sobcio z Nikolką zrobili sobie wieczór gier, a ja postanowiłam sobie popracować wieczorem. A gdzie będzie przyjemniej, jak nie na tarasie? Tu mamy laptopik, już mamy odpalony filmik, praktycznie jest złożony, jeszcze muszę go przejrzeć i zgrać. E, a więc jakieś pół godziny pracy mnie czeka. Oczywiście klimacik musi być. My kobiety przykładamy wagę do takich drobiazgów. Tu mamy kolacyjkę, zrobiłam sobie kanapeczki z bajglem. Do tego nasz pomidorek, szczypiorek, pycha po prostu. I tutaj mamy wodę z lodem i z miętą. No i klimacik. Zaraz sobie zapuszczę muzykę i będzie po prostu relaks.